Jak wybrać odpowiednie materiały do nauki języka obcego? Jeśli jesteś na początku swojej drogi i jeszcze nie znasz żadnych słów w danym języku obcym, to najpierw naucz się nazywać przedmioty, osoby, które zazwyczaj napotykasz w ciągu dnia oraz czynności, które zazwyczaj wykonujesz w ciągu dnia. Nazywanie przedmiotów, osób oraz czynności to jest podstawowa umiejętność przy nauce języka obcego.
Na tym etapie nauki przydadzą Ci się słowniki oraz listy słówek, na przykład sto najważniejszych rzeczowników stosowanych w danym języku obcym albo dwieście czasowników. Oczywiście posiadanie list słówek nie wystarczy, abyś nauczył, nauczyła się tych słówek. Co możesz zrobić? Możesz zrobić z tej listy słówek fiszki, tak jak ja zrobiłam fiszkę ze słowa okno w języku niemieckim.
Patrząc na okno, od razu też patrzysz na fiszkę i zapamiętujesz nowe słowo.
Nowe słowo następnie zapisujesz w planerze do nauki języka obcego i w ten sposób zapamiętujesz go jeszcze lepiej. Następnym etapem przy nauce języka obcego jest tworzenie własnych zdań. Własne zdania możemy stworzyć tylko wtedy, jeśli znamy gramatykę. Gramatyka jest zazwyczaj opisywana w podręcznikach. Podręczniki składają się z trzech podstawowych części. Po pierwsze z części tak zwanej prezentacyjnej, gdzie materiał gramatyczny lub leksykalny jest zaprezentowany i wyjaśniony. Następna część to tak zwana część praktyczna, gdzie ten sam materiał jest przećwiczony poprzez różnego rodzaju ćwiczenia. I następna, ostatnia część to część produkcyjna, w której podręcznik zachęca czytelnika do skonstruowania własnego tekstu lub wypowiedzi ustnej, stosując dane struktury gramatyczne lub leksykę. Jak na pewno się domyślacie, nie każdy podręcznik ma właśnie takie trzy części, które pozwalają nam poznać materiał, a następnie go przećwiczyć. Jakie są jeszcze inne kryteria przy doborze materiałów? Spójrz na tak zwane cele poboczne podręczników. Czy podręcznik przygotowuje Cię do zdania jakiegoś egzaminu? Czy może daje Ci wskazówki, jak żyć na emigracji? A może ma cele rozrywkowe, a zatem nie tylko takie, które są związane z nauką języka obcego. Spójrz poza tym, czy podręcznik jest dopasowany do danego poziomu językowego, czyli na przykład, czy podręcznik, który jest na poziomie podstawowym, nie jest przypadkiem za trudny?
Te wszystkie kryteria możesz wziąć pod uwagę przy doborze materiałów do nauki języka obcego.
Które kryteria są dla Ciebie najważniejsze? Daj znać w komentarzach. Natomiast teraz pokażę Ci, jak ja zrealizowałam parę z tych kryteriów w swoich podręcznikach. Zacznijmy od podręczników do nauki gramatyki języka niemieckiego.
Gramatyka z rysownika to książka dla osób, które chcą się nauczyć podstawowej gramatyki z języka niemieckiego.
Mamy tutaj gramatykę przedstawioną w formie bajki. Król, który ma koronę, mieszka w zamku. Król jest reprezentantem rzeczowników, a czasowniki to korony. Natomiast zamek to jest reszta zdania. Przed chwilą zobaczyliście prezentację materiału, a teraz ćwiczenia, czyli praktykę. Następna książka to Zaawansowana gramatyka języka niemieckiego. Jest to podręcznik dla studentów pierwszego roku lingwistyki stosowanej na Uniwersytecie Warszawskim. Tutaj na tym slajdzie widzicie przykładową stronę z tej książki, która dotyczy zaawansowanych informacji dotyczących rodzajników w języku niemieckim. Całość książki jest napisana w języku niemieckim, natomiast w szarych obszarach jest podsumowanie w języku polskim, aby było łatwiej zrozumieć to, co napisałam w języku niemieckim. Do każdego rozdziału znajdziesz ćwiczenia, aby przećwiczyć swoją wiedzę. Całość książki jest przepełniona innowacyjnymi schematami i algorytmami, które odkryłam, pracując na uniwersytecie.
Te dwie wspomniane książki dotyczą tylko i wyłącznie gramatyki, natomiast następne podręczniki dotyczą nauki słownictwa i gramatyki języka niemieckiego, ponieważ uważam, że te dwa obszary są bardzo ze sobą związane i warto uczyć się tych dwóch obszarów jednocześnie. Tak jak na przykład w podręczniku niemiecki w obrazkach, w których przedstawiam słownictwo na poziomie podstawowym. Znajdziecie tam słownictwo w obrazkach, które następnie jest powtórzone w ćwiczeniach, a ćwiczenia to po prostu tłumaczenie prostych zdań. Zdań na poziomie podstawowym i średnio zaawansowanym.
Książka Made in Germany Kompendium Emigranta to o wiele bardziej obszerny materiał leksykalno-gramatyczny niż poprzednie książki. Znajdziesz tutaj listy najważniejszych słów w języku niemieckim, które używałam na emigracji. Listę rzeczowników, czasowników oraz przymiotników. Dodatkowo znajdziesz podsumowanie całej gramatyki języka niemieckiego na paru stronach, od poziomu podstawowego do średnio zaawansowanego i jeszcze znajdziesz tam dialogi na co dzień i dodatkowe ćwiczenia. Natomiast jeśli kupisz ten pakiet na mojej stronie, otrzymasz jeszcze dodatkowo lekcje wideo, na których wszystko po kolei wyjaśniam. Przejdźmy teraz do mojej specjalności, czyli do podręczników biznesowych. W tych podręcznikach również najpierw przedstawiam wiedzę poprzez teksty, algorytmy, schematy, a następnie daję możliwość swoim czytelnikom do tego, aby przećwiczyć sobie zdobytą wiedzę w różnych ćwiczeniach albo poprzez odpowiadanie na różnego typu pytania.
Jak sprawdzić, czy dobrze odpowiedziałeś, odpowiedziałaś na te pytania? Wejdź na stronę bing kropka com slash search i następnie wpisz polecenie Popraw mój tekst. Następnie wpisz tekst swojej odpowiedzi, swojej wypowiedzi i zobacz, czy sztuczna inteligencja znalazła jakieś błędy w Twoim tekście. Dzięki temu produkcja, czyli tworzenie własnych tekstów albo tworzenie własnych wypowiedzi w obecnych czasach wydaje się jeszcze prostsze. Dzięki sztucznej inteligencji jesteś w stanie każdą odpowiedź sprawdzić.
Brakuje Ci tylko po prostu planu do nauki języka obcego, a w tym pomogą Ci materiały.
Pod koniec tego filmiku opowiem o dwóch ciekawostkach na rynku wydawniczym w Polsce, które myślę, że są dość ciekawe dla osób, które nie były nigdy związane z procesem wydawniczym. W procesie wydawniczym, po tym jak autor napisze tekst, wysyła go do tak zwanego korektora tekstu i odbywa się tak zwany proofreading, czyli wyłapywanie błędów w tej książce. Oczywiście człowiek z natury jest nieperfekcyjną istotą i mimo tego, że tekst zostanie przeczytany przez dwie osoby, to i tak czy siak w tym tekście zazwyczaj są jakieś błędy, które zostają poprawiane w kolejnych edycjach tej książki. Dlatego im starsza książka, tym bardziej perfekcyjna i tym lepsza. Oczywiście jeśli autor przez cały czas stara się ją poprawiać. Jeśli masz jakiekolwiek e-booki albo książki, które kupiłeś parę lat temu z mojego sklepu, daj znać. Wyślę Ci lepszą wersję, którą na pewno już napisałam w ciągu tych paru lat. I to już jest wszystko w tym filmiku. Które informacje Ci się spodobały w tym filmiku? Jak będziesz wybierać materiały do nauki języka obcego? Które kryteria są dla Ciebie najważniejsze? Daj znać w komentarzu. Danke!